No kurwa, będziesz to zbierał później.
To się wchłonie.
Właśnie. Nie będę sprzątał.
To kurwa wyjebać.
Najebane.
Tam do tego domu możemy wpierdolić.
Można spalić, kurwa. Ja Nie rozumiem, przekopałbym.
Ale nie całe.
Nie wiem, gdzie taką lufę dużą znajdziesz.
To jest ciężkie, dlatego. Bardziej hardkorowe.
Mm, mm, mm.
Jestem ciotą i nazywam się Artur.
Ja kurwa
Fasola! To kto to robi?
Moja stara. Mam na imię Majonez. Mam wielkie kurwa cojones.
A Artur, powiedz coś jeszcze o sobie.
Co?
Śmierdzę rano.
To, że nie lubię dziewczyn.
Nie lubię jak mi
Nie lubię ruskich pierogów.
Co jeszcze?
I nie lubię, jak mi się w dupę spuszcza.
A, ja też nie lubię. A ty, Norek?
Ja też. Bo nie wie co dobre.
Lubię mieć odmrożenia na kutasie.
Ściągajcie mnie od razu, kurwa.
Dobra, dawaj.
Tam kurwa dwóch, żeby go wyciągnąć szybko.
O. Ej, Norek! Norek! Właź tam, żeby go szybko do Kamila wyciągnąć.
Niech, niech weźmie ten aparat.
Nie jest aparat. Wyłącz
<laughs> Idiota.
To kurwa, weź
Jechać, świry.
O,
Dobra, Mariusz. Cztery.
Ruszaj tam mnie.
No, to się wjebał.
Trzeba było tutaj stanąć.
Ej, jak się czujesz po tym gejowskim zabiegu?
Ja bym ktoś młotka w ryj wyjebał.
Gejowski zabieg.
To było jebanie kotka za pomocą młotka, co?
To gejowski zabieg to jest rozwalenie dupy człowieku.